Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vatras i zapraszam Was na kolejny odcinek Let's Playu z LEGO Batman The Video Game. No i idziemy do misji drugiej. Wsiadamy w nasz pojazd. I lodowate przyjęcie, tak się zwie misja. Historia, bo nie odblokowaliśmy jeszcze swobodnej gry. I opisuje nam tutaj doktora Wiktora Friesa. Friesa. Jak to się tam wymawia zresztą. No i przeczytacie sobie, zatrzymując film. Dowiadujemy się tutaj, że dodatnia, dodatnia temperatura jest dla niego szkodliwa i że niszczy miasto Gotham za pomocą zamrażającego lasera. To mniej więcej tyle, co się dowiadujemy z tego tekstu. Okej. Zaczynamy grę. Jak zawsze przeciwnicy się pojawiają. Ale dobra, musimy zniszczyć to. Jak już mówiłem w poprzednim odcinku, pierwsze trzy misje przeszedłem. Kurczę, no. Okej. Jednych będziemy mieli już z głowy. Dobra. Możemy sobie teraz jeździć lodziarką. Tutaj zaraz sobie wszystko poskładamy. Wszystkie, wszystkie klocuszki sobie niszczymy. Jedziemy jeszcze raz.
No dobra. Tego tu poniszczymy sobie. To możemy zniszczyć, z tego będą pieniążki. Zawsze jakieś tam pieniążki będą. Okej, i robimy tu stanowisko zmiany stroju dla Robina. O kurczę, trochę tu. Okej, Robin, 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 szybko, szybko, szybko. Składamy to. No. Zbieraj to dobrze. I samochód zniszczony, ich furgonetka. Właśnie bardziej furgonetka niż samochód. I teraz możemy spokojnie poruszać się po tym placu. Nikt nam już nie będzie, nie będzie zagrażał. Przycisk cztery. H. No, zabudujemy sobie. Co ja mam tu zrobić? No dobra, tego nie wiem. Ale wiem tyle, że... Dobra, zdjęliśmy ich dosyć łatwo. Okej. I tutaj muszą być takie same kolory. Nie. Tak, czerwony i czerwony. I tutaj na przykład... No dawaj no. Niebieski, niebieski. I wtedy nam się otwierają te wrota. Okej. Tam jeszcze skrzynki są do zniszczenia. <clears throat> No, dwadzieścia cztery tysiące nie jest tak źle. Idziemy dalej. <clears throat> Sorry, mam jakąś taką chrypkę. <clears throat> Dobra. Mniejsza. Z tą chrypą lecimy dalej. Trzeba przechodzić. No, przy okazji... Dobra, nie mogę tego zrobić. Chciałem ich zdjąć, bo to takie proste było w sumie. Mamy latający strój. Latający strój Batmana. Ok, mogę już przelecieć bezpiecznie. I hops. O nie. Dobra.
Dobra, jeden, drugi mostek. Robin już tu przyjdzie. Przyjdzie, tak. Dobra, mniejsze. Opanowałem już trochę to sterowanie. Na padzie nie jest wcale tak trudno jak na klawiaturze, ale jednak. Czekajcie, ja bym sam tam skoczył? Nie, nie skoczyłbym. Idziemy. Chodź, Robin. I przestało ziać. I idziemy. Pieniążki, serduszka, wszystko nam jest potrzebne. Dobra. Skakujmy jeszcze tutaj. Tu jest jakieś wejście, ale mi chodzi o klocki. Nie przejdę tu, bo tu jest odpowiednia chyba postać potrzebna do tego. Nie, kiwał głową, że nie. Dobra mi to, tam wiecie. No, Robin! Nie, Robin, Robin, Robin. Chodź, Batman. Te barierki sobie poniszczymy. Okej. Nasz bumerang. O nie. Kurde, jak ja mam tam się dostać? Mogę tam się w ogóle dostać? Chyba mogę. Dobra, nie mogę. Teraz wchodzimy tu Robinem. Weszliśmy tutaj. Musiałem zrobić króciutkie cięcie. Dobra. Musimy to zepchnąć. No dawaj te pieniądze, no. Dobra, pchniemy. Mam trzydzieści dwa tysiące, kurczę.
Okej. No, pojechał beze mnie, super. Super. Świetnie. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. Batman już do nas jedzie i wchodzimy. No kurczę, znowu oni. Coś tu muszę zrobić. Dobra, jak takie coś jest, to znaczy, że Batman wchodzi do gry. Niepotrzebnie to zrobiłem. Okej. Dobra. Chodź, Robin. Robin, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej, Robin. Teraz ja tu wchodzę. Robin biegnie. Okej, jest zgranie. Dobra, Robin jak zawsze nie trafił. Ciamajda. Ten strój Batmana mi się naprawdę podoba. Jest, kurczę, no, praktyczny, no i nie różni się za bardzo od klasycznego. Dobra, tu muszę wsiąść. Dobra. Chodź, Batmanie. A nie, dobra. Jeszcze to muszę zniszczyć. <clears throat> Kurczę, ale mu wypieprzył. Dobra, dostał. No co jest, powinieneś tam... Dobra. Wózek. I film.
No i jest ten nasz doktorek. Dobra, sorry, ale muszę zrobić jeszcze jedno cięcie. No dobra, już mogę. Yy, robię tyle tych cięć, bo jestem trochę przeziębiony i nie chcę smarkać, kichać w mikrofon. Więc sami musicie zrozumieć. Ale tam cięcia nie są takie złe. Gdzie jest ten, no, szalony doktorek? Chodź, jedno serduszko ma. Odjęliśmy mu jedno serduszko. Chodź tu. Czy możemy go zranić? Nie, mamy tylko trzydzieści pięć tysięcy, tak? Okej. Chciałbym poniszczyć to wszystko. Co możemy? Tylko kurczę, nie pamiętam, co tutaj musiałem zrobić. Aha, uderzyłem go i on uciekł. No dobra. Spoko. Zbierzemy sobie pieniążki. Nasz bumerang się zawsze przyda. Przydatny jest zawsze. Fajny pan jest z bumerangiem, naprawdę. No kurde, jak nie to Batman. No, no przeskaczesz. No skacz. O, ja nie mogę, no. Dobrze. Bum. Jest dobrze. No, trzydzieści tysięcy. Zaraz czterdzieści. Kurczę, głośny jest ten pad coś. Ten pad jest głośny. I pewnie go słyszycie. No ale nic na to nie poradzę. I dlaczego on ma takiego... No idź, Robin, idź. Dobra.
Dobra, tutaj sobie mogę spieprzyć. Kurczę, no co ja mam teraz tobie zrobić? No widzisz. Kurczę, kurczę, no. Jedno serduszko chyba muszę tylko jeszcze zebrać. Dobra, zabrałem mu to serduszko jakimś cudem. I co ty teraz tu będziesz? Aha. Teraz Robin wchodzi do akcji. Jego kostium magnetyczny. Hops, hops. Dobra, klocki. Ułożymy sobie już to od razu. Dawaj, Robin. Nie, nie. No, idziesz mi stąd. Dobra. Teraz drugi. Paci znowu. Okej. I teraz Batman. Pcha to. Nie. No dobra, udało się. Jeden jest. I teraz drugi. No. I bryła lodu spada na niego. Ile mu zostało tych serduszek? Dwa. O kurde. No super. Eee, moje pieniądze. Moje pieniądze. Zamraża, zamrażaj Batmana, kmiot. Chodź, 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 chodź. Dobra. Kolejny boss pokonany. I Batman jak zawsze bumeranga użył. Bumerangu.
Hmm. Ten znowu ucieka i znowu mi się nie uda złapać go. Kolejna misja wykonana, kolejny boss pokonany, jak już mówiłem. Poziom kończony, odblokowany tryb swobodnej gry, jak zawsze. I co tutaj mamy? Dwa dodatkowe stroje. Szybowcowy i magnetyczny. Jeszcze cztery będą dostępne. Historia na sześćdziesiąt sześć procent. Suma Lego monet. No, mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy. I coś jeszcze tutaj? Nie. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na kolejne odcinki z LEGO Batman. Trzymajcie się i do zobaczenia.